Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem rybek na waszym czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Moi kochani, jest podstawowe czytanie, cztery podstawowe zagadnienia. Wasze uczucia, wasze finanse, wasze samopoczucie i coś dla was. Natomiast szersze czytanie będzie o godzinie dwudziestej, dwudziesta z minutami dzisiaj na kanale, oczywiście na żywo, czyli taki bardziej szczegółowy miesięczny lipiec. Pewnie wiele z Was już się nasłuchało lipcowych, ale kto ma być, to i tak będzie. Oprócz normalnego tego czytania macie dodatkowe karty cztery, czyli jak zawsze na kanale Wiedmiła czuje, czyli co twoje serduszko czuje, co ci dyktuje, sam se wybierasz dodatkowe przesłania. Jeden świerszcz, dwa ważka, trzy pszczoła, cztery motylek. To pamiętajcie, że jest to czytanie zbiorcze i nie wszystko może z Wami rezonować. Odsłuchajcie swój ascendent czy księżyc, a może i Wenus, żeby mieć głębsze pojęcie i przyjąć to, co z Wami rezonuje. Natomiast jak wyliczyć poszczególne te kosmogram, macie link w opisie do filmu. A my przechodzimy do podstaw, czyli Wasze uczucia i relacje w lipcu, Wasze finanse. Jak widać, wyciągam ze środka, aż cztery chcą iść, niech idą. Wasze samopoczucie i co dla Was, co dla Was w tym miesiącu się szykuje. I lecimy, zaczynamy od uczuć i relacji. Co w uczuciach i w relacjach? Będą jakieś osoby, które będą Was tak delikatnie kąsać i nękać. Niestety. I tak troszeczkę mówić. Część z Was będzie tęskniła za wielkim uczuciem, za czymś fajnym. Ci z Was, którzy są w relacjach typu kochanek, kochanka, tutaj może być coś na rzeczy, że Wasz partner czy partnerka będzie wracać do swojego partnera prawdziwego, czyli jeśli macie kochankę, kochanka, to on, ona będzie wracać, ewentualnie to Wy, bo poczujecie zagrożenie, że może coś się Wam sypnąć w Waszym związku, będziecie zakończyć relację, ale bardziej to ktoś z Wami, czyli kochanek, kochanka z Wami będą kończyli relację albo będą mieli dla Was mniej czasu.
W stałych związkach to spokój, stagnacja, ale jedno z Was może czuć się trochę mniej szczęśliwie. Po prostu, tak to już jest. W ciężkich związkach raczej większej poprawy nie widzę. W, dla singli, tak, znalezienie kogoś, z kim będzie się fajnie układało, będziecie snuć plany o przyszłości, ale nie do końca to będzie aż takie fajne, ponieważ mogą być czasami ukłucia bólu i takiego a po co, a dlaczego, a może nie powinienem, nie powinnam w to wchodzić. W relacjach międzyludzkich w sumie dogadywanie się, ale czasami ciężko Wam się będzie odnaleźć. Niektóre słowa mogą Was ranić. W finansach, i tu nam chciały wyjść te cztery, zobaczmy dlaczego aż cztery nam chciały wyjść. Przesuniemy troszkę nasze czuje, żebyście więcej widzieli. No i co my tutaj mamy? No to powiem tak, że jakieś sprawy finansowe, które były związane z urzędami albo z sądami, zostaną rozwiązane bardziej na Waszą korzyść. Tutaj idzie coś w prezencie. Oliwa nie rychliwa, ale sprawiedliwa, tak? Takie coś tutaj wychodzi. Zadowolenie finansowe, spełnienie będzie tych pieniędzy na tyle, że sobie jeszcze będzie można pozwolić na małe zbytki. A jak nie, to będziecie planować jakąś inną, lepszą przyszłość. Ci, co szukają pracy, mają szansę znaleźć tą pracę, tak? Stanie się to tak nieoczekiwanie. Warunek, nie czekamy, samo z nieba nie spadnie. Jeśli prowadzicie biznes, poprawa troszeczkę w biznesie, bardziej to będzie dążyło ku złapaniu czegoś, tak? Wyroki sądowe, tak jak mówiłam, na Waszą korzyść. Może dlatego ta czwarta karta, bo ta czwarta to właśnie sprawiedliwość chciała pokazać, że tutaj coś zapadnie. Jeśli chodzi o Wasze samopoczucie, to takie trochę przemęczenie, zmęczenie, ale tak, to fajnie, będziecie spełniać marzenia, szukać nowych możliwości, nowych dróg, rozwiązań, będzie Was cieszyło wszystko to, co nowe. Niemniej jednak będziecie zmęczeni. Niektórzy położą się na odpoczynek, niektórzy powiedzą, biorę urlop, odpoczywam, tak, i, i o niczym nie myślę. Mogą być problemy ze zasypianiem. Jak już się uda w końcu zasnąć, to za szybko się będziecie według Was budzić. Ok. I jeszcze jedna rzecz, a mianowicie macie tutaj, kochani, co dla Was. A dla Was idzie u, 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 diametralne zmiany.
Dużo z Was nagle dozna nagłego przebudzenia i zobaczy więcej, czyli tym swoim zmysłem, jak to mówią, trzecim okiem, trzecim słuchem, zobaczycie więcej, poczujecie więcej i to idzie gwałtowna przemiana. Coś, co do tej pory było, nagle straci grunt pod nogami i dzięki temu ruszycie ku czemuś nowemu. Tak jakby Wam było potrzeba takiego strzała z bata, a tym jest ta błyskawica. Jeśli macie do czynienia z panną lub wagą, to właśnie tutaj te osoby mogą też wprowadzić jakiś chaos, zamieszanie w wasze życie. Gwałtowne zmiany, które mają za zadanie ruszyć Was w innym kierunku. Mniej więcej tak to wygląda. No i moi kochani, co jeszcze? Ano nasze jeszcze dodatkowe wybory. Jeden świerszcz, dwa ważka, trzy pszczoła, cztery motyl. Dla tych, co wybrali świerszcza, mamy trud, ruszanie pod górę, ciężkość, mozu, nieodpowiedni moment, nieodpowiedni czas, poczujemy się bezwartościowi, przemęczeni, nic nie możemy, bezsilni i to nas złości. Nie poddawajcie się temu uczuciu, jeśli coś jest ciężkie, zastopujcie. Nie musicie wszystkiego brać na swoje barki, rozdzielcie obowiązki. Moi kochani, sentencja dla Was, kiedy ktoś uważa, że zwariowałeś, odpowiedz mu po prostu, no tak, mam przecież wyjątkowego, wspaniałego świra. No i co? No zwariowałem, ja to lubię, dlaczego nie? Rada dla Was złoto, nie potrzebujesz nikogo, by Ciebie naprawiał, bądź sobą takim, jakim jesteś. Ważka, dla tych, co wybrali ważkę, wasze uczucia pełen nadziei. Będziesz pełen nadziei, że uda się, że będzie lepiej, że będzie fajniej. Pamiętaj, co zasiejesz w lipcu, potem zbierzesz. Wasza sentencja, jeśli przez dłuższy czas błądzisz po omacku w ciemności, zapal swoje światło, inaczej wciąż będzie ciemno, więc świeć, świeć radością, miłością. Rada dla Was koniczyna. Uwolnij się z poczucia, że nic nie możesz, tak? Z poczucia niemocy. Dasz radę. Dużą rolę mogą odegrać zioła, trawa, ogniska w Twoim życiu w lipcu. Dla tych, co wybrali pszczółki, mamy tutaj ufny. Ufaj sobie, swojej intuicji. Yy, możesz być od kogoś zależny, współzależny, ale <coughs> warto postawić na zaufanie. Sentencja dla Ciebie nigdy nie jest na, za późno, żeby być szczęśliwym dzieckiem, a rada dla Ciebie ogród. Wyrośnie z tego coś pięknego, więc nie bój się zasiać tego, co zamierzasz zrobić, uczynić. I motylek, co dla motylków?
Dla motylków lekki, lekki, swobodny, zadowolony. Mi to lotto, nie przyjmujesz do siebie krytyki i bardzo dobrze. Sentencja dla ciebie, im bardziej nieprzyzwoicie kochasz siebie samego oraz wszystko, co jest z tobą związane, tym łatwiej i naturalniej będziesz kochać innych. Oraz rada dla ciebie, pióro. Pomyśl najpierw, zanim ocenisz, bo możesz mieć zły osąd. Ty wpadniesz na coś tak, a to się okaże, że jest całkiem inaczej. Więc sprawdź wszystkie aspekty, zanim położysz kropkę nad i. Życzę cudownego lipca i zapraszam na godzinę dwudziestą na horoskopy.